Mam swój mały zwyczaj. Mianowicie jak w każdy piątek po zakończonym zleceniu wracam do domu, myję się i w garniturze udaję się do lokalu na kilka kolejek whisky na grubszym szkle. Siadam tam, gdzie zwykle, patrzę na te same twarze, jednak ten wieczór miał skończyć się inaczej. W pewnym momencie weszła ona. Miała coś w sobie. Widać, że była to kobieta z wyższych sfer. Złoto na szyi i nadgarstku, czerwona suknia i czarne szpilki podkreślające jej długie nogi. Usiadła przy barze, krzesełko obok mnie. Zamówiła martini rosato ze skórką pomarańczy. Wykwintny alkohol, który większość kojarzyła tylko z Jamesem Bondem. Zerkała na mnie co chwilę, z zainteresowaniem w oczach. Zaintrygowała mnie. Zapytałem więc, co taka kobieta jak ona robi samotnie w tak przeciętnym lokalu jak ten. Przyszłam się zabawić, powiedziała, patrząc w moje oczy swoimi wielkimi, pięknymi oczyma. Zaczęliśmy rozmawiać. Niesamowicie inteligentna kobieta z niesamowitym charakterem. Po dłuższej rozmowie zadałem pytanie o jej życie zawodowe. Odpowiedziała nieśmiało i z drżeniem głosu. Nie chcę o tym rozmawiać. Nie nalegałem. Nastąpiło kilka minut ciszy, po czym odbiła piłeczkę, pytając o mój zawód. W mojej pracy każdego dnia obcuję z pistoletami i nożami. Odpowiedziałem zachrypniętym głosem, kończąc whisky w szklance. Zaraz po tym wstałem i wyszedłem. Jednak jej wyraz twarzy, jej zęby zagryzające wargi i reszta szminki pozostawiona na zębie skutecznie sprawiła, że będąc w progu lokalu, nadal myślami siedziałem przy niej. Był deszczowy wieczór, więc poszedłem na postój taksówek. Wsiadam i mówię: dobry wieczór, poproszę na ulicę Mickie. W tym momencie usłyszałem pukanie do szyby. To była ona. Weszła i usiadła obok mnie. W ręku trzymała parasol z logiem Rolls-Royce'a, prawdopodobnie tego, którego minąłem przed lokalem. Wyłudzenie podwózki to więc nie było. Zapytałem, do mnie czy do ciebie. Usłyszałem, do ciebie. Podróż przebiegła bez słów, tak samo jak wejście do mieszkania, potem do sypialni, z tym, że od progu mieszkania bez słów, ale namiętnie. Pocałunki były tylko wstępem. Kochaliśmy się w moim łóżku. Po wszystkim ona zasnęła, a ja myślałem o tym, co i dlaczego się stało. Obudziłem się nietypowo wcześnie. Patrząc na nią, była taka piękna. Leżałem i podziwiałem ją w bezruchu przez ponad 2 godziny, czekając aż się obudzi. Po przebudzeniu powiedziała: dzień dobry. Zaczęliśmy rozmawiać. W pokoju pełnym od dymu naszych papierosów przecinanych przez światło, przebijające się przez nieszczelne żaluzje. W końcu zaczęła pytać o moją pracę. Jak to wygląda? Mówiłem bezpośrednio. Mój pracodawca dzwoni do mnie i podaje mi wytyczne na temat mojego celu. Po otrzymanym zleceniu od razu biorę się do roboty, pakuję niezbędny sprzęt, strój. Czasem wystarczy kilka machnąć nożem i po sprawie, a czasem muszę załadować pistolet kilka, kilkanaście razy. Po wszystkim sprzątam, następnie robię zdjęcia i wysyłam do zleceniodawcy na potwierdzenie i wracam do domu. Patrzy na mnie z podziwem.
Kochamy się ponownie. Po wszystkim zaczęła mi opowiadać o sobie. Była prześladowana przez męża. Jest milionerem, alkoholikiem i narkomanem. Bił ją i znęcał się psychicznie, a wczorajszego wieczoru nakryła go z kochanką i się wprowadziła. Zapytała się, czy mógłbym wykonać dla niej zlecenie. W tym momencie zadzwonił telefon. Mój stały klient. Typowy scenariusz, płaci z góry, ma być czysto i skutecznie. Od stałych klientów nigdy nie odmawiam. Nie w moim fachu. Od razu przyjąłem zadanie. Powiedziałem jej o tym i powiedziałem, że po wszystkim zajmę się nią. Chciałem wziąć prysznic przed pracą, więc podszedłem do szafy i sięgnąłem po bieliznę. Na półce stała czarna walizka. Tam są twoje zabawki do pracy? Zapytała nieśmiało. Odpowiedziałem, że tak. Kolejne jej pytanie zabrzmiało. Mogę je zobaczyć? O co? Wy bogaci nic się na tym nie znacie. Całą brudną robotę zostawiacie nam. Pewnie nie umiesz nawet tego obsługiwać. Moja stanowczość i chłód ewidentnie ją podniecały. Zrobiliśmy to trzeci raz. Tym razem na biurku. Piękne chwile minęły, a ja miałem coraz mniej czasu. Wychodząc pod prysznic jeszcze raz zapytała o swoje zlecenie. Wychodząc z pokoju powiedziałem, jak znajdę chwilę, to nad tym pomyślę. I wszedłem, nie łapiąc się w jej gierki. Wychodząc z łazienki zobaczyłem, jak ubiera się w pośpiechu ze łzami jej w oczach. Podeszła do mnie i uderzyła mnie w twarz, krzycząc, myślałam, że jesteś kimś innym, po czym wyszła, trzaskając drzwiami. Kobiety. Takie piękne i ciężkie do zrozumienia. Myślałem, podążając do wyznaczonego miejsca zrealizować mój cel. Dotarłem na miejsce, miałem się przygotować do zlecenia i dopiero zauważyłem, że kłódka z mojej walizki została zdjęta. Musiała więc jednak zajrzeć do moich narzędzi, jednak czym ją zawiodłem? Przecież zrobiłbym jej to mieszkanie, skoro jej mąż to drań. Zastanawiałem się, wyjmując pistolet do silikonu i nóż do tapet, po czym przystąpiłem do wykończenia pustostanu mojego stałego zleceniodawcy, dewelopera mieszkaniowego. Tak, to ja. Malarz, tynkarz, wykończeniowiec. Jeden z ocalałych członków załogi greckiego tankowca Lotus.